Pamiętajcie o tym. I wreszcie kwestia wolnego. Chińczycy pracują naprawdę non-stop. I tutaj standardem jest oferować nowemu pracownikowi osiem dni wolnego w roku. osiem dni bezpłatnego wolnego, jeszcze dodajmy. Ja wynegocjowałam odrobinę więcej. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze święta państwowe, chiński Nowy Rok, tak zwany Golden Week z okazji Dnia Republiki w październiku, ale to i tak jest bardzo mało, przyznacie sami. Tak więc, chcąc uzyskać więcej, również negocjujcie to na samym początku, jeszcze przed podpisaniem kontraktu. Jeżeli będziecie mieli to wszystko na względzie, to droga wolna i, i można pracować w Chinach. Natomiast też pamiętajcie, że jest parę problemów, które mogą się pojawić, czy raczej parę kwestii uprzykrzających życie tutaj na co dzień. Chiny to kraj reżimowy i względy ideologiczne przekładają się też na problemy praktyczne. Cenzura internetu to jedno, ale dochodzi też na przykład do tego mocno odizolowany system bankowy. Tutaj dokonanie, dokonanie przelewu zagranicznego to problem. Trzeba kombinować. Tak więc na przykład Polacy na WeChacie wymieniają się juanami na złotówki i w drugą stronę, co w praktyce oznacza, że przelewa się pieniądze, a zwykle idzie to w tysiącach juanów, zupełnie nieznajomej osobie, licząc na to, że otrzyma się tę kwotę w złotówkach. Ja zrobiłam to do tej pory dwukrotnie i mogę polecać. Natomiast jeżeli wy nie czulibyście się komfortowo z ciągłym kombinowaniem, to być może to nie jest dla was. Jeżeli natomiast lubicie przygodę, fascynuje was Azja, czy Chiny w szczególności, i wreszcie jesteście gotowi na pewne poświęcenia ze względu na chociażby te świetne warunki finansowe, to może to być dobra opcja dla was. To teraz słów kilka o tym, jak taka praca wygląda na co dzień. W moim przypadku jest to sześć dni pracy w tygodniu i to niestety jest charakterystyczne dla tej branży, ponieważ zajęcia dla dzieci organizuje się często w godzinach wieczornych i w weekendy, co uniemożliwia normalny tryb dni wolnych. W większości tak zwanych training centers, bo tak się tutaj mówi na szkoły językowe, nauczycielom udziela się dwóch dni wolnego w tygodniu. W moim przypadku jest to akurat tylko jeden, wolne mam jedynie poniedziałki, ale też zaczynam pracę później w pozostałe dni. I tak we wtorki pracuję od czternastej do dwudziestej trzydzieści, w środy wynegocjowałam sobie, żeby zaczynać pracę później, dzięki czemu podobnie jak w poniedziałki mam okazję większość dnia spędzić na zwiedzaniu Pekinu. Tak więc w środy pracuję od siedemnastej do dwudziestej trzydzieści, w czwartki i w piątki tak jak we wtorki, a w soboty i niedzielę zaliczam maraton. W soboty pracuję od dziewiątej do dwudziestej trzydzieści, natomiast w niedzielę od dziewiątej do dziewiętnastej dziesięć.
I o dziwo daje radę, da się do tego przyzwyczaić. Na czym więc polega moja praca? Oczywiście przede wszystkim na przeprowadzaniu zajęć. Zajęcia trwają dokładnie osiemdziesiąt minut, czterdzieści minut, dziesięć minut przerwy i potem kolejne czterdzieści minut. Naprawdę jestem cały czas pełna podziwu dla tych wszystkich trzylatków, mam nawet jednego dwulatka, który jest w stanie wysiedzieć przez tak długi czas. Oczywiście dbamy o to, aby zajęcia były zróżnicowane pod kątem gier i zabaw, jak najbardziej urozmaicone i tym samym jak najbardziej ciekawe dla naszych uczniów, ale tak czy inaczej wydaje mi się, że jest to długa, długi czas zajęć dla tak małych dzieci. Moje zajęcia obejmują różne grupy. Mam zarówno trzylatków, jak i pięcio-sześciolatków. Powiedziałabym, że zakres to od trzech do dziewięciu lat. Najczęściej są to dzieci w wieku trzech pięciu lat i naprawdę zdziwilibyście się widząc, jak świetnie już mówią po angielsku. Tutaj rodzice po raz pierwszy wysyłają swoje dzieci na naukę języka, gdy te mają dwa lata, czasami nawet gdy są jeszcze młodsze. To są najtrudniejsze zajęcia do przeprowadzenia, naprawdę. Ale z drugiej strony potem widać efekty tak wczesnego rozpoczęcia nauki, kiedy trzylatek przychodzi na zajęcia i nie tylko szybko przyswaja słownictwo, ale też bez problemu się przedstawia, odpowiada na pytanie o pogodę, jest w stanie wymienić wszystkie dni tygodnia, opo- opowiedzieć o tym, co, co ma dzisiaj na sobie, jakie nosi ubrania i wiele, wiele innych. Naprawdę robi to wrażenie. Natomiast dokończę jeszcze wątek mojej pracy i tego tym samym, jak w ogóle zwykle wygląda tutaj praca. Chociaż może nie, nie aż tak często, bo tak jak wspomniałam, podobno w wielu innych szkołach robi się to bardziej na luzie, choć zapewne też z, ze szkodą dla samego poziomu nauczania. Podobno, i to jest na przykład relacja wspomnianej już przeze mnie Rosjanki, z której agentem się potem kontaktowałam i który, który to agent znalazł mi pracę. Otóż ona mówiła, że w swojej szkole po prostu wertuje książkę przed zajęciami, no i właściwie idzie na żywioł. W przypadku mojej placówki byłoby to nie do pomyślenia. Ja jestem zobowiązana przygotować z odpowiednim wyprzedzeniem wszystkie plany zajęć i to bardzo szczegółowo. Dlaczego? Dlatego, że nie przeprowadzam tych zajęć sama. Zawsze towarzyszy mi moja chińska asystentka. Funkcjonują tutaj pojęcia F T, czyli Foreign Teacher, nauczyciel zagraniczny, i C T, Chinese Teacher, nauczyciel chiński. Nie bez powodu potrzebni są tutaj tak bardzo nauczyciele zagraniczni, bo moja najlepsza C T i tak nie mówi Jakby to dokładnie, jakby to subtelnie określić, nie mówi po angielsku w stopniu, który dawałby jej kwalifikacje do uczenia w Europie, w Polsce czy gdziekolwiek indziej. To jednak wcale nie oznacza, że są złymi nauczycielkami. To, czego brakuje im pod kątem kwalifikacji językowych, nadrabiają swoją kreatywnością i, i energią w trakcie zajęć. Ja bardzo często korzystam z ich pomysłów na gry i zabawy. Już na tym etapie wymyślam także własne, ale naprawdę z przyjemnością przeprowadzam te zajęcia wspólnie z nimi. Są to zwykle bardzo interaktywne zajęcia i też z wykorzystaniem różnego rodzaju materiałów, rekwizytów. Nasza szkoła przypomina trochę sklep z zabawkami, tak więc jest w czym wybierać. Ciekawe jest też to, że poza typowymi zajęciami przeprowadzanymi w szkole organizujemy również cyklicznie zajęcia outdoorowe. Tak więc jeżeli przez ostatnich kilka sesji uczyliśmy naszych podopiecznych o, dajmy na to, jedzeniu, zabieramy ich do restauracji, gdzie sami przygotowują pizzę. A my w tym czasie uczymy ich słownictwa związanego właśnie z tym, co robią, czy też tego, jak zamawiać potrawy w restauracji. A jeżeli na przykład uczyliśmy ich o ubraniach, zabieramy ich do galerii handlowej, gdzie pomagamy im wchodzić w interakcję ze sprzedawcami, pytać się o cenę, kupować i tak dalej. Tak więc jest tego sporo. Organizujemy też fantastyczne zajęcia dodatkowe w szkole z różnych okazji. Ostatnio na przykład z okazji Święta Dziękczynienia. Mieliśmy dla dzieci przedstawienie po grach i zabawach, w trakcie których oczywiście też uczyliśmy ich nowego słownictwa. Przygotowaliśmy dla nich też ucztę. Tak więc jedliśmy indyka pieczonego przez nas w kuchni w szkole razem z naszymi uczniami. Ja uważam, że, że to jest cenne i myślę, że wiele szkół również w Polsce mogłoby przejąć takie zwyczaje. Kochani, tym samym pierwszy odcinek podcastu Eventful Journey właśnie dobiega końca. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. A ja tymczasem już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, już za tydzień, w którym opowiem o chińskim modelu wychowywania dzieci. W ciągu ostatnich miesięcy miałam okazję przyjrzeć mu się z bliska i wierzcie mi, jest to fascynujący temat. Tak więc zapraszam. A jeśli macie jakiekolwiek spostrzeżenia dotyczące tego odcinka albo sugestie na temat tego, o czym chcielibyście, żebym Wam opowiedziała, jeśli chodzi o Chiny, to piszcie śmiało w komentarzach. Wszystko będzie brane pod uwagę. Dzięki raz jeszcze i do usłyszenia.